Cześć, Paweł Pagac z PPCGStock z tej strony. Ostatnio permanentnie na różnych nagraniach na YouTube wyskakuje mi reklama gościa ubranego w garnitur, prasującego ubrania chyba dziecięce i mówiącego dość pewnym głosem, że tak prosto jest inwestować w akcje Amazona, firmy z nadgryzionym jabłkiem czy Google'a. Prasujesz, handlujesz, zarabiasz. Garnitur, zaufanie, sukces. To takie proste. Nikt tylko nie mówi, że kupujesz akcje po gigantycznym wzroście, mając oczywiście jakieś szanse na jakiś zysk z jakiejś fazy pędzącego jeszcze wzrostu, stając się jednak prędzej czy później dawcą kapitału dla realizujących zysk już w tej chwili po astronomicznym wzroście. W naszej autorskiej metodzie LTTM rozróżniamy dwa modele wejścia w akcje. Pierwszym modelem, który preferujemy, jest kupno akumulowanych akcji, które są bardzo tanie. Oznacza to wprost, że powinny być na minimach cenowych. Spółka powinna mieć dobre wyniki, dobrze jest, jeżeli płaci dywidendę. Akcje powinny uzyskać tak zwaną przewagę popytową, czyli być w momencie, w którym w niskich przedziałach cenowych popyt zaczyna przeważać nad podażą. Innymi słowy, jest więcej kupujących, co daje duże prawdopodobieństwo minięcia dołka. Drugim modelem jest zakup akcji w już trwającym trendzie wzrostowym. Obliguje nas to jednak do kupna akcji tak czy inaczej na jakiejś korekcie, z pełną świadomością, że dołączamy się do już rosnącej ceny akcji z intencją, że być może dość szybko trzeba będzie zrealizować zysk. Model bardziej krótkoterminowej spekulacji niż inwestowania długoterminowego. Przyglądnijmy się tej sytuacji na przykładzie spółki JSW. Widzicie w tej chwili wykres ceny tych akcji. Akcje udało nam się kupić na poziomie lekko powyżej 10 zł. Jak chcecie zobaczyć, dlaczego kupiliśmy te akcje właśnie wtedy, zobaczcie na film, do którego link znajdziecie pod tym filmem. W modelu pierwszym, długoterminowym, zakupiliśmy akcje na spadku ceny na minimach cenowych przy kształtowaniu się przewagi popytowej. Wchodząc w te akcje po cenie około 10 zł, mamy nieprawdopodobny komfort długoterminowy. Jeżeli spółka urosła o 100% do 20 zł, to nawet przy korekcie do 15 zł, o kilkadziesiąt procent, nadal mamy około 50% zysku. Możemy spokojnie czekać na rozwijanie się trendu wzrostowego i trzymać te akcje niezależnie od zmienności krótkoterminowej, która jest widoczna ponad naszą ceną zakupu. W modelu drugim akcje możemy kupić nie na zasadzie, że gonimy cenę na przykład po 20 zł, bo cena już tak pędzi, że zaraz w naszym mniemaniu będzie po 30. Musimy to przeczekać, aby dojść do momentu, w którym korekta się rozpocznie, niezależnie od poziomu i skoryguje cenę.
Tak zresztą zrobiliśmy w PPCGStock i wysłaliśmy sygnał do kupienia, kiedy widać było pierwsze przewagi popytowe na korekcie. W ten sposób niwelujemy ryzyko wejścia na górce, a zwiększamy sobie za to szansę na większy zarobek, wchodząc w rosnącą spółkę na korekcie ceny jej akcji. Zobaczcie zresztą na pokazanym wykresie. Dwie strzałki, kolor pomarańczowy. Pierwsza strzałka to selling climax oznaczający akumulację. Druga świeca to już przewaga popytu, po której reakcję widać już teraz. To jednak interwał tygodniowy. Na dziennym sygnały były widoczne już od poziomu 16 zł. Powyższe modele postępowania możecie przejąć i stosować z powodzeniem na każdej spółce, każdym indeksie, każdej parze walutowej i na każdym interwale. Zasady są uniwersalne i opierają się na prawie popytu i podaży. To, co jednak będziecie musieli dopasować, to sposób myślenia i postrzegania własnych inwestycji bądź spekulacji. Najprościej i najskuteczniej jest inwestować w długim terminie, ponieważ w analizie ujmujecie tylko jeden nadrzędny interwał długoterminowy, czyli trend długoterminowy. Schodząc na interwał 4 godziny, później godzinny, 15-minutowy i jeszcze niższy, zawsze pod uwagę trzeba brać kontekst wyższego interwału, aby wiedzieć, w jakich ramach się poruszamy i jaki nadrzędny trend rozgrywamy. Wymaga to oczywiście większego wysiłku intelektualnego, aby zrozumieć, gdzie aktualnie się na rynku znajdujemy, o co gramy i na co rzeczywiście możemy liczyć. Prawa rynku są nieubłagane dla każdego. Skutkiem spadku ceny i akumulacji akcji będzie wzrost ich ceny. Skutkiem wzrostu i przeprowadzonej dystrybucji będzie spadek cen. Przekonują się o tym zwłaszcza spekulanci, którzy uwierzyli w swoją rzeczywistość i wizję wzrostu ceny, a niekoniecznie patrzyli na to, że kapitał już po wzroście ceny wykorzystał ich do upłynnienia walorów. Trzymajcie się, to wszystko na dzisiaj. Jedziemy po sukces. Cześć!